Witam, tu Blondżi. Dzisiaj mamy poranek, sobotę, po pierwszym wieczorze z retinolem i pokażę Wam fajne kombo i mój sposób na maseczkę A A Express Lift, czyli tą maseczkę, bo wiecie, tam są dwie części, na twarz i na szyję. Ja tą część na szyję nie kładę, bo jak widzicie, ja tam potrzeby nie mam. I zobaczcie, jak ja wykorzystuję tę maseczkę. Nakładam ją następnego dnia albo za dwa dni maksymalnie, trzymam w lodówce tę maseczkę. I słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda ta forma. Tak, odwracam to jajko w tę stronę, wycinam oczy, tutaj na środku przecinam na nos i w ten sposób właśnie mam, jak widzicie, nałożoną tą maseczkę. Tu mam te wycięte oczy, tu mam odtąd przecięte, widzicie? I tą maseczkę właściwie mam na całej twarzy, oprócz tutaj czubka nosa i brody, słuchajcie. I w ten sposób macie tą maseczkę na dwa razy. Powiem Wam, <laughs> fajny patent do wykorzystania. Ale od początku całe kombo dzisiejszego poranka. Umyłam twarz, potem nałożyłam zamiast toniku wodę kokosową, potem nałożyłam tą maseczkę, którą sobie wcześniej przygotowałam z tej części na szyję. <laughs> Potem jak to ściągnę, bo to wiecie, pod makijaż dzisiaj rano wychodzę, więc musi być lekko, dam te serum, ono jest takie wodnisto-żelowe, Bielenda kolagenowy stymulator młodości i doklepię to, słuchajcie, równie lekkim kremem Lirene Collagen Glow pięćdziesiąt plus. Potem oczywiście nałożę S P F, bazę Lirene Ninja i zrobię sobie mój ulubiony makijaż. Pozdrawiam, miłego weekendu, Blondżi.